Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny film z naszej serii pod tytułem Rolnik z Małej Wsi. I dzisiaj nie proszę was ani o hasztagi, ani o subskrypcję, ani też o łapki w górę. Proszę was za to, żebyście pomogli mi podjąć naprawdę ważną decyzję dotyczącą tej serii. No i jak to mówię, to normalnie głos mi się łamie, ale musicie wybrać, który ciągnik ma opuścić nasze gospodarstwo. I do wyboru macie między sześćdziesiątką a trzydziestką. I co ważne, jeżeli sprzedamy, no to sprzedamy tą sześćdziesiątkę, a nie złomka, bo złomek to jest projekt, który będę kontynuował. Więc do wyboru macie albo to sześćdziesiątka, albo trzydziestka. No jedna, jeden z tych dwóch ciągników niestety opuści nasze gospodarstwo. Jest to przykre, ale wiecie, no trzeba się rozwijać, trzeba inwestować, a nie stać w miejscu i kolekcjonować y, te maszyny. Szczególnie, że na mój areał posiadanie czterech ciągników to jest za dużo i to jest bezsens, tym bardziej posiadanie dwóch ciągników w mocy takiej no nie za dużej. Mówię tutaj właśnie o sześćdziesiątce, jedna sześćdziesiątka mi na spokojnie by wystarczyła. Aczkolwiek jeżeli będziecie głosować, to oczywiście trzydziestka też yy, może być sprzedana. To wszystko od was zależy. Jest to full wasz wybór. Yy, no i zostawiajcie głosy, pisząc po prostu w komentarzu, który ciągnik ma zostać, a który nie. Też yy, mile widziane by było, jakbyście to jakoś argumentowali. No ale co, popracujemy sobie dzisiaj jeszcze trzydziestką. Jeżeli wyjdzie, że sprzedamy sześćdziesiątkę, no to jeszcze na pewno jakaś praca ostatnia nią będzie zrobiona, tak dla sentymentu. E, aczkolwiek na razie sobie odpalamy trzydziestkę. E, wiosna już powoli się zbliża, już w sumie siewy zaczynamy. I dzisiaj właśnie będziemy sobie siali. Wiecie co, odepnę chyba tura. Ale zanim będziemy sobie siali zboże, to pojedziemy sobie posiać nawóz. Nie wiem, czy to jest dobra metoda, żeby tak zrobić, ale tak podpatrzyłem u jednego z sąsiadów właśnie. No i Wiesiek tak samo robi, że właśnie się sieje pod korzeń. Wiem, że pod kukurydzę na pewno tak się robi, a czy pod zboża też? To szczerze wam powiem, że nie wiem. W realu zazwyczaj się spotykałem, że yy, sieją już, już yy, jak zboże powschodzi. Ej, ta, ten tur jest taki specyficzny. Też ogólnie nie patrzcie przez perspektywę tego, że na przykład trzydziestka ma zostać dlatego, że ma tura, bo to jest akurat najmniejszy problem, e, wiecie, to te konsole to idzie poprzekładać i w ogóle, a tym bardziej będę chciał w jednym z następnych sezonów kupić tura do Belarusa. Już takie wam tutaj plany nie jestem zdradzam, aczkolwiek czekam, aż ten tur wyjdzie na ModHubie, bo czekam na taki, taki inny, taki lepsiejszy, który będzie według mnie bardziej tutaj na tą serię pasował. No i co, rozsiejemy sobie właśnie nawóz i pojedziemy sobie siać Belarusem. Eee, spytacie się, czemu nie sześćdziesiątką, tylko Belarusem. Powiem wam, że jest dość mokro i nie, nie chcę po prostu sześćdziesiątki katować.
Więc wolę sobie na spokojnie jechać Belarusem siać. Tylko muszę go przestawić, bo nawozy mam tutaj w tej... O, tutaj w tym, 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 w tym wejściu. W tej kanciapie, o właśnie tego słowa, słowa mi brakowało. Więc muszę sobie Belarusa odstawić. W sumie przypnę sobie od razu siewnik, tutaj taki trochę miszmasz wychodzi. No ale właśnie to, co mówię, trzeba się pozbyć przynajmniej jednego tego ciągnika i troszkę pewnie maszyn też się będę powoli pozbywał starych. E, dlatego, że no, trzeba się właśnie rozwijać. I tutaj jak ja będę zwoził cały czas maszynę, a nie sprzedawał, to wiecie, to tu mi się miejsce na podwórku skończy. Dobra. E, sobie... Czekaj, to tutaj tak podjadę. Ej, tu chyba nasiona gdzieś były, aczkolwiek, a one są chyba też stawione w tej, w tej, w tej szopce tutaj mojej. Z tego co dobrze pamiętam. Tak, no i nasiona też tutaj są. Ale nawozów <laughs> nie wiem czy starczy, ale na te jedno pole może się uda, że starczy. Dobra, sobie ciapkiem tu zawiniemy. Ej, jestem ciekawy w sumie jak zdecydujecie, bo szczerze no... Jakby i na ten ciągnik, i na ten ciągnik są e, fakty, za-, znaczy fakty, są plusy i minusy, więc zobaczymy po prostu jaka będzie większość, jak zagłosuje większość. No ja nie chcę wam nic insynuować, bo szczerze wam powiem, że właśnie chcę, żeby to był wasz wybór, żebyście wy też mieli jakiś wpływ tutaj na serię. O, o, jaka fajna tekstura. Mody in ModHub, wszystko git działa, no. Nie, nie zawsze. O, tak o trzeba trzymać. No teksturka fajna, nie powiem, nie powiem. Ciekawie to zrobione, ciekawie. Yy, no i co tu jeszcze chciałem powiedzieć? E, właśnie ten złomek tak zwany zostaje, dlatego że ze złomka mam pomysł, jak zrobić też fajny content dla was. Yy, niebawem zobaczycie dość, myślę, że fajny odcineczek. O, pełno już, można sobie jechać. E, w sumie możemy sobie worek, w-, ale nie, może starczy. Trochę tylko chcę tego nawozu, bo tam i tak był obornik, yy, i ten, więc oby delikatnie jeszcze sypnąć i, i luz. Tam myślę, że w tym roku z tamtego pola no to się troszkę z-, uzbiera tego, e, plonu, dlatego że no było i wapno, i obornik, i orka była na głęboko, bo była kuboto robiona. E, teraz jeszcze raz nawozy, więc, y, myślę, że będzie to git plonowało, chociaż no zobaczymy, wszystko też zależy jeszcze od pogody. Jak będzie w miarę wilgotno i ciepło, to będzie git, a jak będzie, y, sucho, no to nic z tego. Dobra. Uruchamiamy sobie bestyję. A jeszcze trzeba oczywiście rozłożyć. E, sobie będę jeździł tak trochę mniejszym biegiem.
Ja się rozłożyłem, jakby taki Amazon był. <laughs> Niestety to tylko kos. Aczkolwiek wiecie, tutaj jest napęd z koła brany, więc nie muszę jakoś tam giga wolno jeździć. Chociaż no, żeby to wyrabiało w miarę. O, myślę, że tak będziemy sobie jeździć, będzie git. Eee, chciałem właśnie taką akcję dzisiaj zrobić z dwóch rzeczy, dlatego że, że i nawozy były, i sianie było, więc sobie dzisiaj to tak zmiksuję delikatnie, żeby wam się nie nudziło tak szybko. I aczkolwiek powiem wam, że bardzo się cieszę, bo powoli wracają wyświetlenia takie, jak miałem kiedyś. I no, bardzo jest to przyjemne, jeżeli to oglądacie, jeżeli właśnie udzielacie się w komentarzach. Też będę się starał y, robić dużo takich interaktywnych odcinków, w których wy właśnie będziecie mogli o czymś decydować. I myślę, że to będzie fajne. Aczkolwiek dużo osób się nie zgadza z nowym nabytkiem. No ale tak najbardziej pod serię mi mimo wszystko pasował właśnie Belarus. E, a też dużo osób było za Belarusem, tam zdania były podzielone, więc jednogłośnie nie wybraliście jakiegoś ciągnika. Więc tutaj ten, no ale myślę, że i czas na szesnaście czternaście przyjdzie tutaj na gospodarstwo i przyjdzie czas i na Zetorka jakiegoś. A jeżeli nie na tej serii, to wierzcie mi, że serii jeszcze będzie z farminga, jak i tego, taki pewnie następnego multum. O ile będę oczywiście nagrywał. No powiem wam, że planuję kolejną serię, ale czekam na D L C Platinum, dlatego że chcę zrobić właśnie na tej mapie, która wyjdzie w tym D L C. Dlatego, że no jest dość fajna, takie trochę widziałem prześmiewczo, że jest nazywana D L C Plutycze, no bo trochę ma ten klimat taki podlaski. A jak wiecie, ja lubię Podlasie, bo ja z Podlasia jestem. Jakby mo- moje klimaty. Patrzyłem, czy GoPro nagrywa, ale nagrywa, aż mnie trochę zniosło. No, Podlasie moje klimaty, więc, więc lubię, ale szczerze wam powiem, że u mnie to tak nie wygląda. W sensie, no to nie jest aż... Wi- wiadomo, na tej mapie jest to tak przerysowane, co nie tak jak Rosja nie wygląda do końca tak samo jak na Sosnówce, nie? Czy, bo ro... Czekaj, Sosnówka to była Rosja. To przynajmniej nie chcę teraz... Nie chcę się teraz walić na minę, że coś źle powiedziałem, ale tak mi się kojarzy, co nie? To jest tak przerysowane bardzo mocno, aczkolwiek są takie wioski na Podlasiu, no, że to tak wygląda jak, jak właśnie na tej mapie. Muszę się tutaj napić. Nie powiem czego, bo nie będę reklamował żadnej firmy. Jak rasowy youtuber. Nie zapłacili mi, to co mam reklamować. Nie no, żartuję. Oczywiście. Coca-Cola oryginale Taste. <laughs> Specjalnie oczywiście z błędem. No, Coca-Colka. Tutaj. Do ciągnika se wziąłem, co by wieta. Jak będę rozsiewał nawóz, to żeby się tutaj czasami coś napić, bo to ciepło. Już się fajnie wiosennie robi, kabina bez... Znaczy ciapek bez kabiny, kabina bez ciapka. To ta, tak to by było ciekawe, jak tak by było. Więc no grzeje w łeb, czasami się trzeba tutaj nawodnić.
Nie, organizm. Bo można udaru jeszcze jakiegoś dostać czy coś. E, starczy mi ten jeden rozsiewacz? Chyba nie starczy, ale to sobie pojedziemy, jeszcze dopełnimy. Raczej to, co tam mam, powinno starczyć na całość. Mógłbym zawsze jeździć V-Maxem i wtedy by starczyło, ale to trochę tak nierealnie. O, troszeczkę może sobie zmienimy bieg na jeden wyższy. Eee, ciapek, ciapek. No ja się muszę zawziąć w realu, żeby się za ciapka wziąć. Jakoś tak brakuje mi weny twórczej. Nie mogę usiąść, yy, bo mam tak do zrobienia. Jak to się nazywa? No muszę pomalować go trochę. Przynajmniej tak maskę chciałbym w tym roku pomalować. Eee, chociaż zobaczymy, czy się uda w tym, jak nie w tym, to w następnym sezonie. Maskę, butni, znaczy butniki, butniki trochę pospawać, yy, zrobić światła, w sensie instalację całą. I też chciałbym, żeby te, ta świeca płomieniowa chyba była, yy, żeby ona działała, bo na razie jest zrobiona na krótko, w sensie tylko rozrusznik i, i no. Pal- trzeba palić go kluczem, nie? Wie to, wie to o co chodzi, nie? Na, na, na zworę tak zwaną. To trochę denerwuje, aczkolwiek no idzie się przyzwyczaić. Chociaż do odprężnika łatwo sięgać, jak się pali z tego, ze zwory. Lepiej jak z maski przynajmniej, jak z środka, przynajmniej dla mnie. E, no i co? No. Silnik nie będzie tykany raczej, bo to za mało ten ciągnik robi, żeby go tak remontować na full. E, muszę to ją też jeszcze przerejestrować na siebie. Najgorsze jest to, że właśnie sto trzydzieści, mówię oczywiście teraz o realu cały czas, że najgorsze jest to, że muszę ją z dziadka swojego przerejestrować i no, trzeba będzie gdzieś się doinformować, jak to zrobić. A najgorsze jest to, że dziadek właśnie nie żyje, plus yy, jakby miał szóstkę dzieci, nie wiem teraz, czy ten ciągnik jest na sześć osób, czy jak to jest, czy to przez sąd by musiało iść, że oni się zrzekają, czy jakiś papier by wystarczył. Właśnie jeżeli ktoś ma taką sytuację, to mógłby mi napisać w komentarzu, jeżeli przerejestrował właśnie ciąg-, ciągnik z osoby zmarłej, jak to, jak to wygląda. Tym bardziej, że wiecie, że nie na, nie na syna, czy tam na córkę, tylko jeszcze dalej pokolenie, co nie, na wnuczka, tak jak u mnie w moim przypadku. Więc no nie, nie wiem, jak to by wyglądało. Wiecie co wam powiem? W sumie to miała być akcja z dwóch rzeczy. Ja tak patrzę, że się rozgadałem <laughs> i tu będzie z samych nawozów odcinek. To sobie po prostu posieję. Albo nie, pojedziemy sobie zasiać kawałek. Po, po prostu, a ja skończę poza odcinkiem. I tyle. Ty, nie wiem, czy mi tego nawozu starczy. Jednak chyba... Jednak chyba nie starczy. Trzeba będzie szybciej jednak jeździć. Mm. A to dziwne, bo tutaj trochę tych worków było. No ale cóż.
Ogólnie kos myślę, że zostanie tutaj na długo. Na razie nie ma co inwestować w jakiś większy rozsiewacz, bo tyle tych nawozów, co ja rozsiewam, to na luzie kosem. Ogólnie chciałem zrobić odcinek, że będę polonezem rozsiewał nawozy, aczkolwiek yy, na polu by się nie uciągnął raczej, w sensie no po oranym. Aczkolwiek zrobimy kiedyś na łące, jak na jakąś łąkę pojedziemy i na łąkę c-, będziemy rozwozić yy, nawóz z polonezem. W realu widziałem kiedyś jak yy, samochodem, tylko że no takim wiecie, terenowym, co nie? Rozsiewali. Właśnie chyba takim samym kosem jak tutaj. Nawet. No, kreatywnie. Nie można powiedzieć. Dobry patent nie jest zły. E, działa to? O, luks. Czasami się człowiek zagubi. Dobra, no pojedziemy sobie troszkę szybciej, może nie aż tak. Ale tak myślę, że w miarę będzie git. Żeby to jednak rozsiać na tych workach, co zostało. Bo lipa jak taka dziura zostanie na środku. I będzie to brzydko wyglądało i potem plonu nie będzie, a tak to lepiej, żeby była mniejsza wa-, y, mniejsza dawka, ale na całym polu. Jednak jak ma być rozwiezione, to ma być rozwiezione. A nie jakieś takie paski czy coś. No powoli też coś trzeba, kombajn jakiś szukać, no ale to też jeszcze na pewno nie ten sezon, niestety. Yy, trzeba będzie w tym roku jeszcze usługę wziąć, ale myślę, że w następnym to już będę coś szukał, coś może nawet giga małego. Yy, może nawet jakiś ściągany czy coś, aczkolwiek będę chciał już mieć swój kombajn, jakiś może mniejszy, może ciągany, może bardziej awaryjny, ale swój. Jednak mimo wszystko lepiej, lepiej mieć swój i się nie prosić, niż tak jak było w tym roku, że wiecie, całe plany mi pokrzyżował, bo tutaj nie mógł przyjechać, bo wtedy nie mógł przyjechać, bo tutaj jechał do mnie na usługę, a pojechał jednak do kogoś innego, co nie? I tylko się człowiek denerwował, bo już tak by coś robił, yy, słomę sobie prasował czy coś, a tak to potem wszystko naraz, wszystkie pola. I tak to krzywo delikatnie wyszło, no ale cóż, co zrobisz? Dlatego będę się starał jakiś swój kombajnik kupić. Zobaczymy, na pewno też będziemy jeździć szukać. E, tak jak właśnie z ciągnikami. No i luks zostanie nam. Myślę, że starczy na styk. W sam, w, w sam raz, a się zdenerwuję, jak zostanie, nie wiem, z pięć metrów. Wtedy, wtedy, wtedy po prostu już nie mam szczęścia, no. Co bym zrobił, to już niestety nawozów nie ma, nie będę na pięć metrów kupywał kolejnego worka.
Szczególnie, że nie wiem, czy na inne pola będę siał. Zobaczę jeszcze. Chociaż nie, na te jedno, na te jedno by się przydało, na te takie wąskie, długie, te, te, te tam co rzepak był. Dlatego, że tam ani nie było obornika, ani nie było nawozu. To będzie lipa, jak nie ten nie zostanie posypane. Ale tam chyba kukurydzę będę siał, więc... Więc to też nie, nie jest jakiś giga problem. O, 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 o. Dobra, pusto. Niestety. Git. Yy, to nie jest też giga problem, jak będę tam kukurydzę siał, dlatego że wiecie co? Yy, chyba będę brał siewnik z podsiewaczem i tą pierwszą dawkę damy już pod kukurydzę, a drugą damy po prostu już jak kukurydza powschodzi. Albo może w jakimś yy, oprysku? Nie wiem, czy na kukurydzę można dawać odżywkę w opryskach. Nie, no, ma, no chyba można. Bo zdaje mi się, że kiedyś kolega pryskał właśnie. No nie wiem, ja się na kukurydzy tak nie znam. Pierwszy sezon będzie. Siapkę sobie tu w sumie postawię na razie. Dzisiaj taki trochę zamulony odcinek, no ale jestem giga zmęczony po niedzieli. Oczywiście jak ja nagrywam to po nocach. Znaczy w sumie nie jest jeszcze taka noc, ale jakiś zaspany jestem. Mimo że spałem dość sporo, to jest ciężko, jak to zawsze w poniedziałki. Musicie mi wybaczyć. Do tego też odcinek taki jakiś normalny, a nie wymyślony, ale pewnie w piątek będzie dość fajny odcineczek. Myślę, że wam się spodoba. Ale to na razie nic nie spoileruję. Też mam fajny pomysł, jak sprzedać ten ciągnik, który wybierzecie do sprzedania. Zrobimy to w taki troszkę ciekawszy sposób. No ale wszystko zobaczycie, co nie? Jakby ja im więcej tutaj się rozwijam, tym mam więcej pomysłów jakichś, yy, co można było zrobić, tak wiecie, fabularnie. Fajnie. Ogólnie co siejemy? Siejemy owiec, tylko czekajcie, właśnie włączymy sobie chudy niestety. Dlatego, że nie pszenica, tylko właśnie owiec. Trzeba rozłożyć narzędzie. No dalej mamy minus dziesięć na koncie tysięcy, więc lipa. Ale poma- pomału środkujemy. Najlepsze jest to, że w sumie to nawet nie, ma, nie mamy ciężko środkować, bo wystarczy, że mleko sprzedamy i już wyjdziemy na zero. Chyba nawet na plus, bo mamy sześć tysięcy litrów mleka, po trzy tysiące to macie osiemnaście tysięcy, a mam dziesięć kredytu, więc zostanie mi osiem tysięcy jeszcze. To w sumie dobrze. Zobaczymy, bo jak któryś ciągnik sprzedamy, to jeszcze pewnie jakaś kasa dojdzie.
Może jeszcze jakiś nowy nabytek w tym roku na gospodarstwo yy, tutaj załapie, jakaś maszynka do Belarusa. Zobaczymy, zobaczymy. Może też w sumie można by było jakoś, jakieś pole w dzierżawę ogarnąć, żeby ten nasz areał zwiększyć. Jakieś coś, coś, coś wynająć, wiecie. No ile za hektar ja bym tu zapłacił? W sumie nawet nie wiem, ile te dzierżawy teraz chodzą. No ale byście mi napisali mniej więcej ile za hektar za dzierżawę i byśmy sobie obrabiali więcej po prostu i płacili tam raz w sezonie. Ile to, ile byśmy tam wyznaczyli. No myślę, że to fajny pomysł, bo zanim kupię jakiekolwiek inne pole, to wam się te wszystkie przeżrą. Będzie za dużo ich. A tak im, im będzie więcej pól, tym będzie fajniej, bo będzie yy, bardziej różnorodnie na odcinkach. Jakiś właśnie tutaj... No i szybciej będziemy się rozwijać, jak będzie pole. Jakieś w dzierżawie, dlatego, że no będzie po prostu więcej kasy co sezon. Coś mi się zdaje, ale ten Poznaniak omijaki jakieś delikatne robi. Z trzydziestką nie robił, a z tym robi. Czekaj, ta... Kurczę, nie to. Tylko chciałem te, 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 te znaczniki rozłożyć. Okej, tak. I tak o. Będzie to znaczyć będzie. Elegancko. No, widzicie, nie, nie, nie pracujcie niewyspanym, bo to, to jest masakra, nie robota. Teraz zadziała? Zadziała. To dziwne też, że tego poznaniaka trzeba włączać. Powinni zrobić tak, że automatycznie się uruchamia, jak się opuści. Dlatego, że no to nierealne. W realu nie, nie włączacie poznaniaka, nie, nie macie wałka ani, nie wiem, jakiegoś włącznika, co nie opuszczacie i sieje. Napęd z koła bierze w końcu. A tutaj i tak właśnie nierealnie zrobiony ten siewnik, delikatnie. Nie, nie po mojemu to wam powiem. Nie, nie podoba mi się to. Weź panie to wyrzuć, żeby nim powiedzieć brzydko. <laughs> Ale głupoty gadam. Masakra. Zaraz będziemy kończyć, ile tutaj tego filmu. dwadzieścia minut ponad, czyli no zaraz będę kończył, bo znowu będę to do trzeciej w nocy wrzucał. Tak, ostatnio miałem słaby internet i wrzucałem film chyba do drugiej czy do trzeciej w nocy. Najlepsze jest to, znaczy najlepsze, najgorsze jest to, że jak yy, wrzucam film, to musi być komputer uruchomiony, a śpię w tym samym pokoju, co mam właśnie kompa. I yy, kiedyś jak byłem młodszy i miałem stary komputer, to komputer mi się grzał i są pozdejmowane bloka- yy, nie blokady, tylko te osłony boczne w, os-, yy, w osłonie, nie w osłonie, w obudowie, o. No i mimo, że komputer praktycznie wszystkie części wymieniłem, to tych osłon dalej nie założyłem i on jest taki, wiecie, wszystko na wierzchu, nie? I jak się kładę do łóżka, to tak mi perfidnie po oczach świeci, świecą ledy z kompa. W sensie, bo mam ramy, ram podświetlany i Chyba na płycie głównej jakieś tam ledy delikatne mam, w sensie to tak jakieś takie chyba diody sygnalizujące. No ale te, te ledy w ramach to się tak świecą, że to jest masakra. I nie mogę spać i muszę czekać, aż ten film się wrzuci i dopiero jak się wrzuci, to idę spać i czasami jak wrzucam do pierwszej, to nie śpię do pierwszej, bo film się wrzuca. Mimo tego, że mógłbym spać, bo ja nie potrzebuję, nie jestem potrzebny do wrzucania tego filmu. Aczkolwiek oślepiają mnie ledy i tak jest. Jeszcze wcześniej e, klawiatura mnie oślepiała, bo oczywiście też mam z ledami. Bardzo dobra rzecz, ogólnie te ledy, bo jak się siedzi w pokoju po ciemku, no to widzicie wszystko na klawiaturze. E, aczkolwiek właśnie denerwuje, jeżeli komputer musi być włączony, a, a ten... Ale w klawiaturze znalazłem opcję, że można wyłączyć te ledy, więc nie jest źle. E, myszkę też mam z ledami, no gaming set, w końcu wiadomo, im więcej ledów, tym lepiej. Dobra, a ja się z wami żegnam, <laughs> już nie musicie słuchać więcej moich głupot, tylko sobie zmienię. O właśnie, nie musicie więcej słuchać moich głupot, widzimy się w kolejnym odcineczku, do następnego, cześć i łapa. Jak mi się chce spać, sorry za to, ale jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to miłej nocy wam życzę, <laughs> czy tam dnia. Na drzemkę zawsze jest pora, nie? Siema.